W jakiej kategorii otrzymaliście Państwo nagrodę Sternika?
Sternik w kategorii administracja przyjazna. Staramy się w mieście, by relacja między samorządem a mieszkańcami była właściwa, była skuteczna i byśmy wspólnie realizowali nasze przedsięwzięcia, bo samorząd to nie tylko urząd. Samorząd to mieszkańcy, mieszkanki, urząd, radni, prezydent, to wszyscy, którzy tworzą nasze małe ojczyzny.
Powiedział Pan, że ta nagroda jest za bycie skutecznym w swojej pracy. Co tak skuteczność tak na co dzień oznacza? Bo na co dzień urząd to po prostu urzędowe sprawy. Nie ma w tym wiele ekscytującego.
A właśnie gdybyśmy spojrzeli na urząd z drugiej perspektywy,
A z jakiej perspektywy?
chociażby z perspektywy miasta, które się rozwija, miasta, które jest oddalone o kilkadziesiąt ładnych kilometrów stąd, a jednak próbuje pokazać i pokazuje swoją skuteczność w działaniu na ścianie wschodniej województwa warmińsko-mazurskiego. Miasto, które przyciąga nowych mieszkańców, ale też stwarza warunki do tego, by kolejne pokolenia młodych Ełczan i Ełczanek rodziły się, aby młodzi rodzice też zostawali i chcieli zakładać swoje rodziny w naszym mieście. To wszystko jest zasługą całego samorządu, czyli wszystkich mieszkańców, ale też dobrego klimatu i otoczenia, które sprzyja zarówno miastu, ale też dla urzędu, bo współpraca, którą próbujemy nawiązywać i nawiązujemy, pozwala budować relacje nie tylko w mieście, ale również w regionie, a nawet ponad granicami państw.
A z kim jest ta współpraca? Bo jeżeli chodzi o samorząd, to jak rozumiem, współpracujecie Państwo ze sobą. Ale żeby wyjść na zewnątrz, z kim chcecie współpracować? Jakie są wasze cele?
To nie jest kwestia, z kim chcemy współpracować, a z kim współpracujemy. Jako miasto skutecznie realizujemy zadania powierzone nam przez administrację rządową w postaci pana wojewody, ale też nie byłoby możliwe nie byłby możliwy tak intensywny rozwój, gdyby nie wsparcie Urzędu Marszałkowskiego i środków z Unii Europejskiej. Więc łączymy różne przestrzenie do tego, by dawać jak najwięcej możliwości i jak najlepsze życie.
Plany na najbliższą przyszłość.
To na pewno przygotowanie się do trudnych czasów w kryzysie energetycznym, gdy wszyscy zmagamy się z tym, co wydarzy się za kilka dni, tygodni. W Ełku jesteśmy przygotowani. Nasze zakłady, ciepłownie mają już zabezpieczony węgiel, więc będziemy mogli grzać się spokojnie, ale również przygotowujemy się do tego kryzysu z innej perspektywy. Wprowadzamy od kilku lat Wymianę oświetlenia na energooszczędne, wprowadzamy w naszych ciepłowniach rozwiązania ekologiczne i to wszystko powoduje, że dziś możemy w miarę spokojnie patrzeć w przyszłość, oczywiście dostrzegając to, co czyha za rogiem i kryzys, który może również nas spotkać, ale dziś wszyscy dokładamy starań, by przeciwdziałać temu kryzysowi.
No to co czyha za rogiem, nie będę pytać, bo po co wywoływać wilka z lasu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszamy do pięknego miasta Ełk.
Dziękujemy. Dziękuję.